Zastanawiasz się, dlaczego zmarli bliscy nie pojawiają się w twoich snach? Wiktoria poprosiła mnie, abym sprawdził, gdzie znajduje się jej zmarły dziadek. W wizji zobaczyłem małą wyspę na środku oceanu i stado czarnych ptaków. W tym samym momencie za moim oknem przeleciały gawrony i mocno zakraczały. Dalej w wizji pojawiłem się na wyspie i dostrzegłem dziadka Wiktorii. Gdy zauważył, że go odwiedziłem, od razu zamknął przede mną drzwi do swojej podziemnej nory. Kiedy Wiktoria zapytała mnie, czy on rozmawia ze swoimi opiekunami, poczułem, że nie. Nie chce z nimi rozmawiać i zamyka się na kontakt z innymi, dosłownie i w przenośni. Wiktoria przyznała, że dziadek właśnie taki był na ziemi, wiedział swoje i ciężko było zmienić jego światopogląd. Dlatego się jej nie śnił, ponieważ w zaświatach stworzył sobie świat, w którym nie interesują go możliwości ducha i rozwój swojej świadomości. Jeśli masz pytania do zmarłej bliskiej ci osoby, odwiedź stronę wojtek borek kropka p l.